To, to znaczy tak, e, mieliśmy, miałem coraz więcej znajomości, już oczywiście my byliśmy u nich gości, oni przyjeżdżali do nas gości i coraz więcej chwalili nasze jedzenie, a ponieważ my też lubimy gotować, moja żona też lubi piec różne <laughs> ciasteczki, wypieki, e, więc nawet e, nasi znajomości proponowali, czemu, czemu nie otwieracie wasz lokal, bardzo fajnie by było. I tak postanowiliśmy otworzyć taki mały biznes rodzinny, ja z żoną. I tak najpierw mieliśmy mały lokal, potem już dzieci też starsze, syn też skończył szkołę gastronomiczną, do, dołączył Little Armenia, ponieważ jeszcze raz powtarzam, że postanowiłem mieszkać w Polsce, chciałem taki malutki kącik robić ormiański, więc e, byłoby fajnie, żeby nazwa też była ormiańska, więc Mała Armenia idealnie pasowało do naszego pomysłu. Serwujemy, staramy się serwować nasze tradycyjne z kuchni ormiańskiej, ale nasi klienci są tak dziewięćdziesiąt procent są Polakami, nie? Więc staramy się, żeby smakowo też dopasować. Było dobrze i smakowało, i też była nasza tradycyjna kuchnia, nie? Na przykład gołąbki w liściach winogron, robimy szaszłyki ormiańskie, zupy robimy gulaszową też ormiańskie, <clears throat> pierogi ormiańskie, więc e, staramy się trzymać ten poziom, żeby było wszystko jak najbliżej do naszej kultury, do naszej tradycji, naszą kuchnię, ponieważ nie było w Poznaniu kuchni ormiańska, kuchnia ormiańska, ale coraz więcej nam się podobało, coraz więcej, więcej ludzi mieliśmy, bo klienci sami chcieli z nami rozmawiać, e, różne tematy i historyczne, i kulinarne, więc e, rozkręciliśmy ten e, biznes. O, i teraz robimy od serca, bardzo chętnie. I tak e, bardzo fajnie mija nasz dzień w kuchni. trzydzieści lat mieszkam w Polsce, więc e, to też coś znaczy, że jeszcze raz powtarzam, bardzo dobrze jesteśmy akceptowani w Polsce, w Poznaniu tym bardziej.
Relacja polsko-ormiańska jest bardzo dobrze. Nie mamy problemu, nie mieliśmy problemu historycznie, bardzo bogatą historię też mamy i powiem tak, tak daleko jesteśmy, ale kulturowo też jesteśmy bardzo blisko, więc e, nawet jak rozmawiam z starszymi ludźmi, oni opowiadają o swoich tradycjach polskich, bardzo, bardzo podobne jest. Ja myślałem, jak coś opowiadają, myślę, że, że o nas to opowiadają. Tak blisko jesteśmy i kulturowo, a tak teraz mi ciężko powiedzieć, bo naprawdę religijnie też jesteśmy prawie to samo, kulturowo też ja nie widzę taką różnicę naprawdę. Czy tam wesela jest, czy urodzina, czy święta, to e, obchodzimy bardzo podobnie, więc e, ja nie widzę taką różnicę. E, do lat dwa tysiące w Poznaniu mieszkało dużo Ormian, ale potem już e, powyjechali. Każda część było starsi ludzie, więc oni też chcieli wracać do swoich korzeni, do swoich domów, ale teraz też e, każdy ma swój interes, każdy ma swój biznes, ciężko tak trzymać często ten kontakt, no ale staramy się mieć ten kontakt, chociaż raz na rok, jak się uda. No, chodzi między sobą, też dzieci rozmawiają po polsku, ale staramy się też, żeby z nami porozmawiali po naszemu, no żeby nie zapomnieć, nie? Nasz język, naszą kulturę, staramy się jak najwięcej przekazać to dzieciom, a tak dalej co będzie, to już nie wiemy. Święta narodowe, polskie święta obchodzimy razem, tak jak na przykład Gwiazdka, Wielkanoc, żeby dla dzieci i dla nas też, żeby nie było nudno. Mówię, to jest prawie to samo, dlaczego nie obchodzić z naszymi Polakami. A nasi też, na przykład Wielkanoc wypada razem i ormiański, i polski to obchodzimy razem. Gwiazdkę obchodzimy dwudziestego czwartego według polskiej tradycji, a szóstego stycznia mamy naszą ormiańską e, Boże Narodzenie. Zależy e, od naszych interesach. E, jak wypada co dwa lata, to jest sukces. Czasami żona może sama jechać, bo żona, stronę żony tam mama, babcia, wszyscy, cała rodzina jest tam. Ale staramy się, żeby wyjazd był bardziej z dzieciakami, żeby oni bardziej e, odwiedzali swój kraj, skąd pochodzą.
I powiem szczerze, polecam Armenię, bardzo coraz kwitnie. E, krajobrazy, jedzenie, kultura, gościnność, e, bardzo fajnie jest i powiem, że często mam klientów, którzy byli w Armenii i wszyscy są zachwyceni. Więc e, staramy się, staramy się, jak mamy okazję, jeździć do Armenii. <clears throat> Właśnie często mnie pytają, czy tęsknimy za naszym krajem, czy wrócimy kiedyś. E, tęsknimy oczywiście, im starszy, tym bardziej tęsknimy, bo jakby e, korzenie nasze gniazdo woła do siebie, ale czy tam wracać, e, to jest trochę ciężki temat, bo przyjechałem do Polski, miałem dziewiętnaście lat, więc ponad połowa życia spędzam w Polsce. I było trudne chwile, od zera zacząłem wszystko tutaj, dla mnie ciężko będzie podjąć decyzję, zostawić wszystko i wyjechać do siebie kraju, więc e, moje serce, nasze serce są podzielone na dwie części, polskie i ormiańskie. E, w moich planach jest tak, e, ja mam dług dla polskich, ponieważ e, przyjechaliśmy do polskich, e, trochę ciężkie chwile było w Armenii, a Polska dla nas otworzyła drzwi, więc mój dług jest taki, że od serca uczciwie karmić ludziom. I ja <laughs> wykonuję ten mój dług.